Trudno powiedzieć na dzień dzisiejszy, co się może faktycznie dziać, ale to jest dość ciekawa sprawa. Uważam, że trochę inaczej powinniśmy do tego podejść. Nie lękać się, ale po prostu być przygotowany na takie ewentualności, bo to są typowe akcje zaczepne.
Czyli powinna Polska odpowiedzieć jeszcze mocniej.
Nie, być przygotowana, bo to cały czas będzie takie zaczepki. Podejrzewam, że ze strony rosyjskiej nie będą tak nagminnie atakowali, ze względu na to, że mamy jednak na swoim terenie Amerykanów i oni jednak też trochę, też chyba trzeźwo myślą, co faktycznie może się do tego zdarzyć, bo jeżeli tak będzie to dalej się toczyło, jeżeli prowokować będą i może oni po prostu mają za zadanie odciąć, załóżmy, stronę wschodnią i okrążyć, załóżmy, Europę. No. Jeżeli by do tego doszło, to by doszło normalnie do wojny.